Siema! Ostatnio Polacy zdecydowanie w formie. Ostatnio nagrywałem odcinek o Kacprze Piorunie. Raczej nikt się nie spodziewał, że wygra tak potężny tu turniej jak wtorek dla utytułowanych, a tu zaskoczył. No a tutaj już klasycznie Jan Krzysztof Duda po raz kolejny zwycięża te rozgrywki. Na siedemset osiemdziesięciu trzech graczy zajął pierwsze miejsce. No trochę ex aequo bym powiedział, no ale jednak e, najlepszy mm, miał Buchholz, a e, ex aequo, ex aequo był z Kuzubowem, Korobowem, Lazawikiem i Fedosejewem. E, więc z kronikarskiego obowiązku wam pokażę wszystkie partie, jakie rozegrał. Oczywiście te kluczowe momenty, żebyście mieli choć minimalną dawkę, jak to nasz arcymistrz wygrywa te rozgrywki. Byłem chory, więc na czwartek nie zdążyłem, więc widzicie to dopiero w poniedziałek prawdopodobnie. W pierwszej partii no, przeciwnik się dość szybko wywrócił, nie wiem co to za tragiczny ruch, skoczek D dwa. Tutaj jest napięcie, linia się otworzy, hetman zaraz wleci i przeciwnik gra skoczek D dwa. Zamiast to zamknąć wszystko w pizdu, że tak powiem, żeby tu nic się nie otwarło, no okej, tracimy potencjalny atak na skrzydle królewskim, a no, wyskoczyliśmy pionem, żeby atakować, ale tu nie mamy w ogóle ataku. Atakować królem trochę słabo, więc tu już trzeba było zdecydowanie zamknąć. No i gramy sobie dalej, jest koło remisu. No a przeciwnik zagrał po pół minucie prawie skoczek D dwa. No i po prostu linia się otworzyła, już yy, wieża jest wolna i od razu hetman wlatuje do gry. Skoczek nie może się odsunąć, żeby hetman bronił, skoczek bronił, no bo podwisa goniec po prostu. A bicie na F sześć no tak średnio, bo tu już w ogóle dwie linie będą otwarte. No, nie ma co zbierać z przeciwnika, a jeden błąd tylko, ale taki oczywisty na poziomie, szczerze, na poziomie trójki jak dla mnie. Ale dobra, e, nastąpiło uderzenie w centrum, no to wle-, wlatujemy hetmanem z szachem, goniec G trzy, e, bicie piona, odbicie, odbicie, tu podwójna presja na skoczku, więc skoczek się odsunął i hetman H trzy zakończył partię. E, grozimy matem, jedyną opcją obrony przed matem, no dobra, jedną z dwóch, bo można też jeszcze hetman F trzy, ale to tak średnio. E, no a F trzy powoduje po prostu wybicie gońca z szachem. No dobra, mogę to przesunąć. Szach tu i mat hetmanem, więc przeciwnik po prostu się poddał. I klasycznie, jakby ktoś chciał ze mną potrenować, zapraszam na stronkę szachomania kropka p l, gdzie jestem trenerem. Link w opisie. W drugiej partii Janek już się nieźle odpalił, bo zrobił aż dwa genialne posunięcia. Ogólnie przeciwnik Janka jakoś strasznie mierny wybór debiutowy miał, bo oddał szybko swojego czarnopolowego gońca, po czym ustawił się w ten sposób.
I jego czarne pola są strasznie słabe, do tego król w centrum, no nie ma co po nim zbierać generalnie. To już jest pozycja na pograniczu wygrania Janka. No i tu nastąpiło C pięć, żeby zablokować te czarne pola, bo oczywiście groźba mata w jednym. Więc C pięć i pierwsze genialne posunięcie, czyli wieża bije E cztery, żeby usunąć obrońcę e, punktu C pięć. No i nastąpiło odbicie i goniec bije C pięć, groźba mata, gdzie no jest tylko jedna obrona. Oddanie hetmana. Bicie, odbicie, no i jak widać jest tu hetman za wieżę, więc ogromna przewaga. Król F siedem zaczął uciekać, no to szach, szach, szach i hetman E pięć, drugie genialne posunięcie, poświęcenie gońca i po biciu mamy hetman bije E sześć i albo po prostu odbijamy gońca, re-, redukcja materiału i mamy spokojną wygraną, albo tu przed chwilą jeszcze pokazywało mat w dziesięciu swoją drogą, może teraz się ogarnie, no albo i nie. O, teraz trochę bardziej myśli, mat w dziewiętnastu, przed chwilą pokazywało mat w dziesięciu, no ale nieistotne. Nastąpiła wieża G E osiem, no i szach, bicie, odbicie, no i groźba mata w jednym ruchu, która mogła być jeszcze delikatnie zażegnana, ale to by niewiele zmieniło. Po prostu przeciwnik się poddał. Tutaj nastąpiła totalna żenada. Zawodniczka mająca dwa tysiące siedemset osiemdziesiąt cztery rankingu, w życiu nie wbija takiego rankingu. Nastąpiło skoczek G sześć i wieża E dwa. I widełki. Jeszcze hetman E trzy, bo fakt faktem nie miała się gdzie nim odsunąć, bo jak gdzieś indziej, no to yy, bicie wieży z szachem za darmo. No a po, a po hetman E trzy jeszcze skoczek H trzy z szachem, takie chamskie, bo po biciu oczywiście bijemy pionem, a tak to odsunęliśmy sobie gońca, bijemy hetmana, bicie, odbicie. No, kolejny błąd na poziomie... No, no dobra, dwie minuty na zegarze, to też jest błąd na poziomie trójki, maksymalnie. Skoczek G sześć, wieża się odsunęła i widełki takie pod, podstawione. No bo popatrzyła sobie, yy, pion wisi, to no i tak muszę odsunąć wieżę, no ale nie tu. Skoczek F cztery, no i szach, bicie hetmana, no i tu już e, tylko dojazd, bicie, hetman wleciał, pionek dojechał, szach, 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 wymianki, no i hetman na dwa skoczki, jeszcze na koniec ładny, profilaktyczny ruch, król E osiem, żeby zejść ze wszelkich szachów, no bo na przykład taki random szach, tutaj H cztery, lipa, jeszcze potencjalnie mogłyby wygrać białe, o dziwo jest to koło remisu. E, ja bym wolał tu grać białymi raczej. No, ale, ale profilaktyczny ruch, król E osiem i tu już można się bawić. Szach, wjazd hetmanem i tak dalej. No, czwarta partia, kolejna perełka i to taka perełka, że aż całą partię pokażę. W obronie sycylijskiej w dwadzieścia ruchów Janek pokonał, no, F M-a prawie dwa tysiące dziewięćset ranking. I to dwa genialne posunięcia. No to let's go. E cztery, C pięć, nie gram tego, więc tak średnio mnie to, ale może wam się to przyda. Otwarty Sycyl i A sześć, czyli oczywiście Najdorf, goniec wyprowadzony, drugi goniec wyprowadzony, wszystkie figury w grze, więc fajnie. Hetman do gry, mamy możliwość i długiej, i krótkiej roszady.
Goniec E siedem, no to długa roszada, potencjalny atak na punkt D sześć. Skoczek C pięć, no jest tu podwójny atak na piona z E cztery, no to spokojny hetman E dwa, bronimy się. Hetman się odsunął i F cztery do ataku, póki król jest w centrum. Nastąpiło H sześć, goniec się na spokojnie odsunął i tutaj chyba wszystko jest w teorii u Janka, bo skoczek F bije na E cztery i przeciwnik sobie policzył, no dobra, no jak przeciwnik tutaj zbije, to mam wtrąconego szacha, to znaczy nie szacha, tylko atak na hetmana i po odbiciu odbicie i no minimalna przewaga czarnych, pion więcej? Tak, pion więcej. E, więc ten wariancik spoko, no a jak zbije tutaj, no to po prostu odbicie gońca. I tak też poszło w partii, ale przeoczył jeden ciekawy fakt, że, że tutaj jest genialny skoczek F pięć, zagrane w cztery sekundy. A to nie taki oczywisty ruch może, chyba że intuicyjnie, no bo oczywiście po biciu nie bijemy tutaj z szachem, bo to no koło remisu delikatna przewaga czarnych, tylko skoczek bije D sześć, podwójne uderzenie. Jak król się odsunie na F osiem, no to mat hetmanem, więc król musi uciekać na D siedem i kolejny szach z odsłony wieżą. Król się odsuwa i odbijamy hetmana po prostu. No i odbicie i tą pozycję myślę, że nawet wy byliście, bylibyście w stanie wygrać. Tu zaraz hetman wlatuje, jakaś wieża wlatuje, skoczek pada i tak dalej. Dlatego po skoczek F pięć nie nastąpiło wybicie tego skoczka, tylko drugiego skoczka. Skoczek bije na E cztery, hetman odbił, dalej utrzym-, utrzymujemy tutaj presję, tak samo goniec jest atakowany, no i pionek z G siedem. Więc przeciwnik logicznie wrócił się gońcem. Powinien zagrać coś w stylu D pięć, tutaj jest bicie z szachem, król się podsuwa, hetman się wraca, bicie tutaj z szachem, podwójne uderzenie, no i po zasłonie jakieś bicie, bicie i tak dalej. Coś w tym stylu. No, no ale jednak to jest blitz, więc logiczny ruch goniec F sześć, obrona pionka. No to spadł pionek z D sześć, gdyż wieża się odsłoniła. Tak jak wcześniej wspominałem, że długa roszada właśnie po to została zagrana. Król odsunął się na F osiem, wieża na wolną linię, wszystkie figury w grze, no a tutaj w obozie rywala nie najciekawiej. Król w centrum, wieża bez gry, druga wieża bez gry, goniec bez gry. No i jedynie hetman gdzieś stoi i, i goniec, ale no niewiele robią, jak sami widzicie. No i nastąpiło G sześć, żeby króla odsunąć, wprowadzić wieżę. Logiczny ruch. Ale tutaj e, jeszcze G cztery. Co ciekawe, G cztery jest zaznaczone jako błąd, e, a jest najlepszym ruchem według silnika, więc spoko. E, G cztery, goniec D siedem było błędem, bo hetman już nie patrzy na pionka z F siedem, więc drugie genialne posunięcie, czyli skoczek bije F siedem, co zakończyło e, partię. Jeśli król by odbił, mm, no to w sumie są dwie opcje, nie sprawdzałem tego, e, bo pierwszą opcją jest bicie na D siedem w sumie z szachem, odbicie i goniec bije E sześć z widełkami. To jest całkiem spoko opcja, a druga wystarczy chyba odbić, też mi się tak wydaje. E, no i jak goniec odbija, odbijamy hetmanem z szachem. Jak król się odsuwa na No w dół to bijemy gońca, a jak się odsuwa w tą stronę, to wjazd wieżą na D siedem z widełkami. No i tu widać, że nie ma koordynacji wśród figur czarnych i jest to dość gładkie zwycięstwo. Jak król się odsuwa, to jest mat, a jak jest bicie, to bicie, król się odsuwa i nawet można tego pionka zbić cokolwiek. Zasadniczo można zagrać. Prawdopodobnie jakieś wjazdy od razu lepsze. Po prostu te wieże nie mają koordynacji, król stoi między nimi, jest w potrzasku. Po genialnym posunięciu skoczek bije F siedem, mając minutę czterdzieści na zegarze, przeciwnik po dwudziestu ruchach w obronie sycylijskiej się poddał. Bardzo ładna partia. Śmiesznie, bo coś oponenci Janka lubią popylać po szachownicy bez hetmana. Nastąpiło wieża na D osiem z atakiem na hetmana i hetman E cztery. Piękne dwa pytajniczki. I tu no, bardzo ładna taktyka, można powiedzieć, bo goniec bije G pięć. Oczywiście nie można wymienić hetmanów, bo po prostu figura straty. Tutaj nastąpiło bicie przed chwilą. E, więc trzeba było odbić pionem. I tutaj wspaniałe wieża D jeden z szachem. No niby podskoczka, ale oczywiście wtedy e, odciągnięcie obrońcy. Mm, no i oj, no tak, to raczej przeciwnicy Janka by zagrali. E, więc bijemy hetmana. Mm, dlatego w partii nastąpiło król C dwa, no i tutaj goniec F pięć, związanie. Bicie, odbicie, odbicie. I okej, jest hetman, jest jakaś rekompensata po stronie przeciwnika, bo jest to wieża i e, goniec. No ale jest otwarta pozycja, król rozwalony, brak koordynacji tych figur po stronie przeciwnika. Jest to prosta wygrana e, Janka. Goniec się odsunął i jeszcze rzucony genialny ruch dla fabuły, skoczek bije F cztery. E, gdyż po biciu jest po prostu hetman E cztery z szachem i odbijamy figurę, figurkę, a zdobyliśmy tym samym piona, leci kolejny pion i tak dalej. Dlatego wieża bije H siedem, niby jest związanie, ale wjeżdżamy z, z szachem, król się odsunął, zgarnęliśmy ko- kolejnego pionka, e, szach, król ucieka, skoczek C trzy z atakiem na hetmana, no to uciekamy, wieża G osiem, atak na skoczka, no to kontra na gońca przeciwnika i tu bardzo zabawna koordynacja, no bo wieża bije G pięć, hetman bije F jeden z szachem, król się odsunął i bardzo przykry ruch, skoczek E sześć. I nie można uciec wie-, wie- <coughs> Oj. Aż y, się udławiłem, y, widząc ten wspaniały ruch, no bo y, wieża jest atakowana i smutna rzeczywistość, bo wieża nie może dać szacha, nie może uciec, bo jest mat. Co to za koordynacja w ogóle? Król nie ma gdzie uciec. <laughs> Król w potrzasku za pomocą dwóch figur, a w zasadzie jego figury sabotowały mu życie. No i w ten oto sposób wieża padała, więc przeciwnik się poddał. No, jak już wspominałem, coś w tym dniu przeciwnicy nie potrafili operować za dobrze hetmanem. Nastąpiło E pięć, bicie, e, pion, no i widełki. E, aczkolwiek ten skoczek nie miał zbytnio gdzie się znaleźć i tutaj pion padał w, w jakiejś konfiguracji zawsze. E, hetman bije E pięć, widełki, no i hetman udaje, że atakuje. No ale trochę tam mało miejsca ma, no i niedługo się okaże, że zbyt mało. E, bicie, odbicie, już przewaga jakości i przerzucamy skoczka, żeby tutaj pokąsać hetmana. Przeciwnik Się nie przestraszył zbytnio. Odsuwa gońca, gdzieś go wprowadzi do akcji być może. No i skoczek F cztery. Można tu było wybić i to prawdopodobnie byłoby najlepsze, ale jednak hetman F pięć. I tu po G cztery, no hetman ma spore problemy. Nastąpiło hetman E pięć i goniec bije G sześć, atak na wieżę i atak z odsłony na hetmana. Już jakość była wcześniej zdobyta, a teraz jeszcze y, wieża wisi bądź druga jakość. Nastąpiło skoczek E cztery, żeby jeszcze bardziej się związać. No i bicie, y, odbicie na F cztery, bicie, y, goniec D sześć, no i bicie na D pięć. Przeciwnik się poddał, bądź czas mu się skończył, bo tu troszkę go uwiera, tu zaraz będzie uwierać, no i generalnie nie ma żadnej kontry, zdecydowana przewaga Janka. No ja nie wiem, no chciałbym, żeby tak ze mną G M-y grały. F sześć w tej pozycji? W życiu bym tak nie zagrał. <laughs> Przecież tu od razu taki gwóźdź do trumny, zaraz podparty kolejnym pionem, że to nie da się tego grać czarnymi praktycznie. Skoczek się odsunął, wszystkie figury w oborze. Tragedia. F pięć, podparcie, skoczek E cztery, bicie, odbicie, bicie i C pięć. Atak na skoczka. O nie, straciliśmy figurę! No i genialny hetman H pięć do kolekcji. Kolejny genialny ruch C bije D cztery. No i tutaj troszkę niedokładnie. Należało od razu grać wieża H cztery z jakiegoś powodu, bo w sumie powstała dość podobna pozycja. Tutaj ponoć najlepsze jest bicie na E sześć, jakiś szach tu, szach tu, odbicie. No i król w centrum. Zaraz uwolnimy gońce. Wszystkie figury w ataku, no a te figury, no widzicie jak wyglądają. E, więc no tam komputerek wskazywał jakieś plus siedem. W partii jednak nastąpiło E siedem, też ok, żeby uruchomić gońca. Nastąpiło bicie, goniec C cztery, goniec się zasłonił, więc odbiliśmy już figurę z szachem. Wieża odbiła odbicie, więc mamy plus dwa punkciki. No ale wciąż figury zdecydowanie aktywniejsze, no i spoglądamy w okolice króla. Skoczek C sześć, no i wieża H cztery w końcu nastąpiło. H sześć, no i kolejny, <laughs> kolejne poświęcenie, bo co za mało to niezdrowo. E, więc goniec bije H sześć, no i co się dzieje po odbiciu? Po odbiciu mamy szach na F siedem, król się odsuwa i wieża G cztery, grozimy matem, więc należałoby grać skoczek E siedem, jedyna obrona i wtedy bijemy na F sześć z szachem, powtarzamy posunięcia, wprowadzamy kolejną wieżę. No i tu nie ma co zbierać po prostu z, z przeciwnika, gdzieś tam na pewno się do niego dostaniemy. Zdecydowanie nasza aktywność jest potężniejsza, do, do tego król przeciwnika w potrzasku, a nasz bezpieczny. Dlatego nastąpiło hetman E siedem, nieprzyjęcie ofiary, hetman F siedem z szachem, uproszczenie pozycji, no i tutaj przewaga jakości w końcówce wystarczająca, więc tylko realizacja przewagi została, więc to mogę trochę szybciej przelecieć, bo No, powiedzmy, no nie było na co patrzeć. Po prostu realizacja przewagi, nie będę was tym zanudzał. Z Kuzubowem, który zajął drugie miejsce, było pokojowo, jak widać totalna równina. Nic nie dało się zrobić i tu po prostu powtarzanie posunięć, wieczny szach, potrójne powtórzenie pozycji, remisik. Niestety nawet Janek nie jest doskonały, no i trafiła się porażka. Ale jest to wieżówka, wieżówka trzy na trzy piony na dziesięciu sekundach, więc to jest w zasadzie rzut monetą, ruletka, loteria, cokolwiek. No, powinno się tutaj grać król C jeden, żeby pociągnąć tu króla, no i grać na remis. Ale jednak Janek chciał grać na wygraną, więc wrzucił szacha, ale przez to pociągnął króla przeciwnikowi, wrócił, wrócił wieżą, wieża się odsunęła, bicie z szachem, no i już trzy na dwa. A jednak ten pion jest strasznie zaawansowany. Wieża pojechała na tyły, na dwa piony złączone to już w ogóle jest tragedia, a te piony no, nie są zaawansowane, więc są problematyczne. Szach, no i lecimy pionami. Kto pierwszy, ten lepszy. Niestety zdecydowanie nie jesteśmy pierwsi, do tego król wspomaga te piony, a nasz król się buja na B jeden, nic nie robi. G trzy, no i niby tak samo są zaawansowane piony, no ale tutaj niestety jest to z szachem. Wieża G osiem, doróbka hetmana, oddanie wieży i dorabiamy hetmana w tym samym momencie, ale tak jak wspomniałem, niestety jest to z szachem po stronie czarnych. Król się odsunął, no wieża więcej po stronie czarnych, więc tu jeszcze trzeba uważać, ale na sekundach przeciwnik się nie pomylił, szach i tutaj nie skusił się na pioneczkę, bo tu jeszcze jakieś szanse szachowe by były, mm, ale prawdopodobnie i tak byłoby koło remisu, bo, bo tu jakoś slalomem może, można dojść. Mm, no gdyby król się podsun-, podsunął, no to wtedy szach i bicie wieży, ale wydaje mi się, że slalom tutaj by y, wystarczył. Hetman E sześć szach nastąpiło, król A jeden, trochę szachów, no i ostatecznie hetman B pięć spowodowało, że został podowolony mat w dwóch ruchach, ale no ciężko było coś na to poradzić. Szach, król się odsunął i wieża E jeden z matem. Porażka. No w tej partii generalnie było nieźle ze strony przeciwnika, było nieźle, nieźle, w ogóle minuta przewagi e, czasowej. Po czym coś się odkleiło i jak tu <laughs> zobaczycie, trochę tutaj jest pomarańczowo. Błąd, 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 błąd na błędzie, goni błąd, błąd. I nastąpił pierwszy błąd i te wszystkie błędy są delikatne, minimalnie powiększają przewagę czarnych, ale no jak widać jest ich sporo z rzędu i te wszystkie błędy pogłębiały, pogłębiały tą e, przewagę czarnych, no i ostatecznie się do końca wysypał przeciwnik. I król H dwa, otworzenie linii, mamy pełną dominację i tu ładny ruch hetman D osiem, wykorzystanie tego, że w ogóle matem grozimy. Dlatego wieża G dwa, żeby król miał lufcik. I tu też bardzo ładny ruch, musiałem chwilę się skupić, dlaczego on jest taki fajny. Otóż D cztery. No i teoretycznie, no w sumie bicie, bicie i o kij chodzi. A chodzi o to, żebyśmy zdwoili wieżę, bo musieliśmy prze-, przesłonić gońca czarnopolowego, żeby móc zdwoić wieżę. Bo potencjalnie po D cztery na przykład goniec bije, no to wtrącamy szacha, król się odsuwa, wtrącamy szacha, hetman bije i teraz dopiero bijemy.
E? Okej, działa. <laughs> Musiałem chwilę się skupić. No bo hetman G sześć tutaj jest wtrącenie, co wcześniej nie zauważyłem, bo nie sprawdzałem tego wariantu. No i król H osiem i bicie wieży. Ale tutaj zdążymy matować. Skoczek E dwa z szachem, król się podsuwa, szach hetmanem, król się odsuwa i mat hetmanem, bo skoczek ogranicza pole G jeden. Ale na chwilę zgłupiałem. No, a jak tutaj nastąpi odbicie pionem, to wtedy wieża G siedem i bijemy hetmana. Więc no rozbudowany ten ruch D cztery, ale bardzo fajny. Nastąpiło wieża G osiem. No to wtrąciliśmy szacha hetmanem, król się odsunął i bijemy królem, wciąż grożąc ruchem po prostu wieża G siedem z szachem. Dlatego wieża F dwa, żeby móc się zasłonić, no ale tutaj to wszystko na tempach się pięknie zgodziło, że nie miał kiedy odbić tego pionka. No i po prostu zdobyliśmy figurę i tu już wystarczy zrealizować tą przewagę figury, nawet na tych pięciu sekundach nie był to zbytnio problem, ale to trwało dwadzieścia parę ruchów, więc przelecimy to po prostu do końca. Kolejne zwycięstwo. Ja mam wrażenie, że Matthias Bluebaum to taki ostatni Pokémon, <laughs> taki final boss, bo jakoś zawsze Janek, mam wrażenie, na końcu z nim gra. E, właśnie o to, czy wygra Titled Tuesday, czy nie. No ale może mi się tak tylko wydawać. I generalnie tutaj jest totalnie równa wieżówka. Oczywiście jest to giga trudna wieżówka, jak to wieżówki mają w zwyczaju, no ale jak widać jest po prostu zero zero, Janek gra na trzech sekundach, więc raczej ciężko. Więc to jest totalnie rzut monetą, trzy i cztery sekundy. Pionek dochodzący, dwa pionki dochodzące, no ciężko stwierdzić, co się tu dzieje. Wieża C osiem, no i nastąpił błąd, król E cztery. No bardzo ciężko powiedzieć to na takim czasie, rzecz jasna. Tu jedynie remisował król C trzy bądź król C dwa, żeby iść po tego piona po prostu, a tu zawsze wyszachujemy tego króla, na pion wciąż, wciąż byłby groźbą. Jednak król E cztery, jedziemy dalej pionem, wieża A sześć, reduk-, redukcja pionów, król G trzy, no i wieża poszła od tyłu, ale tu już jesteśmy w stanie odciąć króla, no i tu już klasycznie e, albo mostek zrobimy, albo po prostu dojdziemy pionkiem. Pion poszedł dalej, szach tu, szach tu i król się podsunął po prostu do róbka hetmana, e, więc no po wymianie chyba matować wieżą Janek potrafi. E, a jakby nastąpił szach, to chowamy króla na F jeden i jeszcze jedyna sztuczka po wieża A osiem, broń Boże, nie grajmy król E jeden, bo dostajemy mata w jednym ruchu, takiego zabawnego. E, tylko gramy sobie wieża G siedem, żeby tu już nie groził nam szach. Jeśli król podchodzi, no to po prostu król G jeden i dochodzimy pionkiem. Jak dostajemy szacha, no to odsuwamy króla, dochodzimy pionkiem i tak dalej. Jest to prosta wygrana. Nastąpiło dlatego król D dwa, doróbka hetmana. No i tu jeszcze trochę się pobawili, ale ostatecznie szach, mat i Janek dobił to, że y, wygrał Titled Tuesday. <laughs> Jeszcze raz wyniki, wielkie gratulacje dla Janka. Kolejny skalp, kolejne tysiąc dolarów, chyba dolarów, za zwycięstwo w Titled Tuesdayu. No, na osiemset zawodników mamy tak dobrego, dobrego Polaka, że po raz któryś wygrywa Titled Tuesday. Myślę, że należy się za to łapka w górę, subik z dzwoneczkiem i sekcja komentarzy jest dla was. Możecie mu pogratulować. Możecie też powiedzieć, co mógłbym poprawić w tej miniserii, jak już wygrywałem te Titled Tuesday, Tuesdaye, albo też możecie powiedzieć, czy wam się podoba ta e, seria. Dzięki bardzo, będę mega wdzięczny, lecimy po tysiąc subskrypcji i elo!